On dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt. Świec tysiące palili mu, z nad głów unosił się dym. Śpiewał, że czas, by runął mur. Oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.
Kardynał, prymas Polski, czcigodny sługa Boży, pochodzący z niedalekiej Zuzeli, pobierający naukę również w Łomży, błogosławiony Stefan Wyszyński, patron powiatu łomżyńskiego. Biorąc pod uwagę jego niekwestionowany wpływ na losy Kościoła katolickiego w naszym kraju oraz historię powojennej Polski, bez wątpienia uznać można, że jest jedną z największych postaci dwudziestego wieku. Głębokie, piękne myśli, które kardynał Stefan Wyszyński z wielką łatwością formułował, są odbiciem jego bogatego życia wewnętrznego. Zachętę do osobistego zgłębiania życia i nauki prymasa tysiąclecia, jego daru wolności, stanowi książka Jesteśmy dziećmi wolności autorstwa wicestarosty powiatu łomżyńskiego Marii Dziekońskiej. W Muzeum Przyrody Dworze Lutosławskich w Drozdowie w niedzielne popołudnie w parkowej scenerii przy dźwiękach utworów wyśpiewanych przez wokalistów ze studia wokalnego M D E K działającego przy Miejskim Domu Kultury Domu Środowisk Twórczych autorka opowiadała o kulisach powstawania publikacji, inspiracjach i podziwie dla hartu ducha kardynała. Książka stanowi subiektywne spojrzenie na życie prymasa, jego działalność w okresie powojennym do końca uwięzienia. Jesteśmy dziećmi wolności to także opowieść o osobach i wartościach, które kardynał cenił, licząca trzysta stron publikacja oparta na kanwie zapisków więziennych, wybranych kazaniach oraz wystąpieniach, ale także dokumentująca kilkukrotną obecność prymasa i słowa skierowane do mieszkańców ziemi łomżyńskiej to trwały ślad po uroczystościach związanych z ustanowieniem błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego patronem powiatu.
Taki też był cel, żeby to było właśnie taką materialną pamiątką ustanowienia błogosławionego prymasa Stefana Wyszyńskiego patronem powiatu łomżyńskiego, co żeśmy uczynili dwudziestego ósmego maja tego roku. Więc Myślę, że jest to taki zamysł, który pozwoli zostać dłużej w przestrzeni i sięgać nawet co jakiś czas, jeżeli tylko ktoś będzie miał ochotę i tą książkę przy sobie, do tego, co prymas zrobił dla nas, dla naszej wolności tej zarówno narodowej, jak i osobistej, bowiem są to takie dwie sfery, gdzie prymas położył ogromne zasługi. Biografię prymasa w tym kształcie myślę, że trudno byłoby napisać, ponieważ jego życie raz, że osiemdziesięcioletnie, dwa bardzo długie posługiwanie na stolicy prymasowskiej i jego działalność, i jego też twórcze myślenie, to jest ogromny dorobek, który gromadzi Instytut Prymasowski, który zajmuje się właśnie wydawaniem dzieł. I już tych dzieł jest jego rękopisów sześćdziesiąt tomów. W związku z tym, cóż, myślę, że na tych trzystu stronach można było zainspirować prymasem, ale nie przedstawić jego pełnego absolutnie dorobku.
Jak przyznawała autorka książki, każda myśl kardynała Stefana Wyszyńskiego zasługuje na to, by się w niej zanurzyć i wyjść oczyszczonym, pokrzepionym i mocniejszym, a obcowanie z nią podczas pisania było niezwykłym doświadczeniem, niejednokrotnie zaskakującym.
Jeśli o tym mowa, to można powiedzieć, że co chwilę takie zaskoczenia były, zadziwienia. One głównie dotyczyły tego, jak wielkie człowieczeństwo prymas posiadał, jak potrafił w chwilach najtrudniejszych myśleć nawet o swoich nieprzyjaciołach, myśleć dobrze, myśleć z miłością. Więc to było takie, myślę, że najbardziej poruszające, ale też głębokie myśli prymasa, które właśnie mówiły o tym jego życiu duchowym i o przekazie dla nas, z którego my możemy czerpać. O tym, że w życiu liczy się na progu, w szczególności jego zakończenia, tylko miłość do drugiego człowieka. O tym, że nie warto tracić właśnie tego dobra, które w sobie nosimy, z tego powodu, że ktoś nam w jakiś sposób dokucza, jest dla nas niedobry, jest dla nas zły. Więc to jest taka ogromna nauka, która w dzisiejszych czasach też jest bardzo potrzebna, ponieważ częściowo formy tego kontaktu z innymi osobami się zmieniają. Częściowo zmieniły się przecież, wiadomo, warunki historyczne. W zasadzie one uległy kardynalnej zmianie, mamy inny system. Jednakże ludzie, z którymi współpracujemy, człowiek pozostaje ciągle człowiekiem i targają nim te same uczucia, te same, myślę, że potrzeby posiadamy, tak jak i przed wielu, wielu lat.
Książka Jesteśmy dziećmi wolności bogata jest w wyjątkowe archiwalne materiały z Instytutu Prymasowskiego Stefana Kardynała Wyszyńskiego i Kurii Diecezjalnej w Łomży. Unikalną okładkę stanowiącą dopełnienie treści stworzyła artystka Teresa Adamowska, zaś za korektę odpowiadała Natalia Jankowska. Swój wkład w publikację wnieśli także uczniowie z Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych imienia Wojciecha Kossaka z Łomży. Za projekt graficzny, skład i łamanie odpowiadała natomiast Ewa Czetwertyńska, zaś za druk Kamil Borkowski. Podczas spotkania autorskiego nie zabrakło podziękowań płynących w stronę życzliwych autorce osób. Spotkanie zakończyły liczne gratulacje składane wicestaroście Marii Dziekońskiej, podpisywanie książek, pamiątkowe fotografie oraz niosąca się wśród zielonych koron drzew muzyka.
Choć tak wiele nadaremnie padło słów na wiatr. Wiem, że ona znajdzie we mnie, co zgubione od lat.
Ciszy muszę oddać wszystko po ostatnią część.
Tylko wtedy się ośmieli nadać życiu sens.
Moja cisza jest jeziorem, zanurzę się w nim. W ciszy ustępuje ciężar oskarżeń i win. Moja cisza mnie otula, dobrze mnie zna. Moja cisza pokazuje, gdzie zaczynam się ja.